Witajcie kochani. Dzisiaj robimy czytanko na maj dla, dla znaków ognia. Baran, lew i strzelec. Rozłożę Wam karty Wam wszystkim, a potem będziemy, potem będę robiła oddzielne filmiki, tak? Oddzielne filmiki. Radę od aniołka weźmiemy też taką. Dobra, prawie koniec. Ok. Lew. Lew. O, królowa drzew. Królowa drzew, czyli pentakli. Piękna karta generalnie, bo to jest uzdrawianie, tak? Zresztą mm, ktoś, kto nas y, dokarmia, tak? Piękna karta, jeśli chodzi o takie, o, czuję energię fajnie, o takie miesiąc pełen idei, pozytywny, pełen energii, tak? Tutaj jest też siedem pentakli, czyli e, to może być połączone z tym uzdrawianiem, tak? I wynikiem tego może być ten piękny, pięknie dużo energii i pomysłów, że Wy tutaj jakby coś już jakiś, od jakiegoś czasu już pracujecie nad czymś i ta idea wzrasta, ta idea się faktycznie pod, pod tym, pod tą Waszą opieką, pod tą Waszą czułością, pod tą, przy, w związku z tym Waszym właśnie naświetlaniem i światłem, jakimś skupieniem energii czy, czy miłości, tu coś wzrasta, coś już się dzieje, tak? Już jest zakorzenione nawet, tak?
Eee, słuchaj głębiej. Ta karta mówi o tym, że często my sobie nie zdając sprawy, bo ten anioł stróż tam zawsze przy nas jest, czy ktoś bliski, tak? Ten świat duchowy istnieje tam, w dobrych, wiecie. To oczywiście się można od tego odciąć. To nie jest tak, że jesteśmy w każdym momencie obserwowani. Eee, możemy sobie to energetycznie poprosić o prywatność i zablokować to. Ale też warto jest jakby czasami wsłuchać się głębiej w swoją intuicję. Czasami jakiś anioł stróż, czy ktoś, jakiś nasz opiekun, czy ktoś z naszych krewnych próbuje nam coś przekazać. Czasami w snach, czasami w tym momencie, kiedy zasypiamy, na przykład to jest taki moment między, jak to się mówi, snem a jawą, kiedy jesteśmy bardziej wrażliwi na tego typu wiadomości, więc może posłuchaj głośniej, tak? Znaczy posłuchaj głębiej, co jakby ta twoja intuicja, tudzież ktoś z tego świata duchowego próbuje ci przekazać. No mistrzowie duchowi macie, widzicie, to jest jakby połączone, tak? No ale ja, ona tu mi weszła, więc ona jest jakby na takim, jeśli chodzi o wyjście, wyjście na koniec. Romans i połączenie, męska energia i realizacja. Słuchajcie, no tutaj ewidentnie jest jakby coś się masz już zadziać. Realizacja to znaczy, że już coś zasialiście i to już właśnie rośnie, tak? To jest pokazane. Do tego jest ten pełny, kreatywny czas, pełen jakby coś, tutaj po prostu się zaczyna coś dziać, słuchajcie. Coś, co wy już sami wykreowaliście w swoim życiu, tak? Słuchaj dalej swojej intuicji i tego, co jest ci podszeptywane przez ten świat duchowy. Tu jest też obietnica tego właśnie takiego połączenia z kimś, że jesteśmy w związku z kimś, kto nam pomaga, kto nas wspiera, tak? To nie musi być oczywiście chłopak, dziewczyna, to może być równie dobrze mama, może być równie dobrze siostra, przyjaciółka, przyjaciel, tata, no ktokolwiek, brat, siostra, tak? Słuchajcie, ale macie kartę Mistrzowie Duchowi. Potężni, kochający i mądrzy duchowi nauczyciele czuwają nad tobą i cię prowadzą. Czyli jest bardzo silnie podkreślone dwoma kartami. Czyli jest to ważne dla was, słuchajcie, lwy w tym, w tym miesiącu, tak? Że tutaj coś się dzieje. Tu jest jakiś moment przełomowy może, gdzie wy coś już po prostu rozkwita, coś się zaczyna dziać. I wy dokładnie wiecie, macie, co, co macie robić, macie pełno energii, pełno, pełno yy, działania tutaj się będzie działo. To jest też jakby dzięki temu, że siebie uzdrowiliście w jakiś sposób, tak? Sami sobie poradziliście z, sobie, z sobą, z tym czymś, co mieliście w środku do przepracowania. Królowa, no tutaj jest typowo taka uzdrowicielka właśnie. Uzdrowicielka jest w, tym, w tej karcie. Ale to jest... To dobra, czemu ta karta mi została w rękach i co chce mi to powiedzieć więcej? Tutaj jakby nie bój się, tak? My jesteśmy z tobą. Dosłownie mi to krzyczy tutaj. Nie bój mi, nie bój się, jesteśmy z tobą. Masz wsparcie. Męska energia. Męska energia i słońce do tego, tak? Czyli wasz jakby, wasza planeta, no nie planeta, wasze, one się po światło nazywają, czy jakoś tam.
Jestem na kursie astrologicznym, wiecie, to jest jo. Męska energia i słońce. Słońce to jest też kreatywność, to jest, to jest dużo mocy, siły, ale też takie podejście do czegoś bardzo kreatywnie. W kontekście mam, dlaczego tak mówię? Dlatego, że to jest taka energia męska, czyli konkretna, jasna. Tutaj nie ma jakby zagłębiania się w jakieś emocje, przeczuwania, przemyśliwania, nie wiadomo czego, gdybania. Tu jest jasne, konkretne działanie. Jasne, konkretne działanie, które jakby macie jeszcze wsparcie tego świata duchowego. Tu się coś ewidentnie zaczyna działać, słuchajcie. I tutaj co ja mam więcej mówić? Tu jest po prostu to, to wszystko. To ja tu to wszystko ogólnie bardziej czuję, bo to jest materia. Bardziej to czuję jako mm, materię, czyli coś, co się dzieje w waszym życiu, jako, nie wiem, może coś, co zaczynacie robić, praca albo cokolwiek takiego materialnego. Ale to może być oczywiście wszystko związane, są czytania ogólne, może być oczywiście związane wszystko z tym, że wchodzicie w jakiś nowy związek, który jest dla was bardzo ważny, to jest wspierane, to jest tego, w tym świecie duchowym, to już jest jakby, już zaczyna, zaczęliście już nad tym pracować energetycznie jakiś czas temu, to się będzie pięknie rozwijało i działało, tak? Tyle. Ale ta karta też mówi o tym, żeby pamiętać, że cały nasz świat jest skupiony na tej, głównie na, na, na czakrze serca, tak? Na tej, żeby być świadomym tego, że mm, to jest energia, która wspiera, tu w opisie Wam czytam, która wspiera, yy, wspiera zdanie sobie sprawy z tego, że wszystko jest skupione tak naprawdę. Wszystko wypływa z tej energii serca i wszystko jest skupione na sercu, tak? Wszystkie zewnętrzne i wewnętrzne procesy się jakby są skupione na sercu. I że to jest jakby najwyższe wyrażanie w tym świecie, że jakby to serce jest takie mega ważne, no. Nigdzie poza tym nie ma tego serca. Nie zmienia to faktu, że on się tu trzyma za serce, tak? Nie zmienia to faktu, że pamiętajcie jakby w tym wszystkim, żeby to, co robicie tutaj robić, no właśnie, o to chodzi, robić z sercem. Że to nie jest takie, nie ma być mechaniczne. Tu jest dużo właśnie, no właśnie, no właśnie. Tu jest dużo takiego, takiego po prostu robienia czegoś z uczuciem, z czułością. Bo tutaj, zobaczcie, jaką czułością nad tą roślinką siedzi. Ona rośnie, taka z taką czułością. Ona właśnie, no, energię do niej wysyła, tak? To jest coś robione z czułością, z sercem. To jest ważne. No dobrze, yy, jak się zaopiekować w tym miesiącu, to tak jakby tutaj wiecie, no dobrze sobie i tak radzicie. Yy, pamiętać o tym, żeby się dobrze odżywiać, dobrze dbać o siebie, tak? No, energetycznie też się jakby tak yy, Doładowywać, ale ogólnie po prostu mówi na, mm, nakarm swoją świątynię, czyli twoje ciało jest twoją świątynią. Jeżeli będziesz dbać o swoje ciało, to też jakby ten, ten miesiąc będzie łatwiejszy, będzie łatwiej ten, trzeba spać, dobrze jeść, słuchajcie, no podkreślone jest tyle. Jeszcze Wam dam, jaka jest przestroga i jakie jest zalecenie na ten miesiąc. Przestroga, zalecenie. Yy, tutaj mówi, żeby nie robić nic jakby zbyt drastycznie dla mnie, ta karta śmierci, odrodzenia, żeby czegoś nie ucinać może jakoś drastycznie w tym miesiącu. To może nie jest ten czas, tak? Przestrogą jest, nie, nie, nie róbcie czegoś radykalnie, drastycznie, tak? To bardziej jakby, żeby zbalansować zalecenie jest to, co... Nie odcinać, nie jakby gwałtownie, nie robić wielkich zmian, bardziej chodzi o to, żeby to zbalansować, to co jest tutaj, tak? Tyle, moje drogie lewki, na ten miesiąc. Więc cudownego maja Wam życzę. Spędźcie go sobie w najlepszy możliwy sposób. Eee, dziękuję bardzo, że jesteście, jakby zawsze zapominam o tym wspomnieć, a jest to oczywiste, tak? Zapraszam na czytania prywatne, jeżeli ktoś ma ochotę. Wszelkie informacje są w opisie i na końcu filmiku. Można zajrzeć na moją stronę. Eee, Polubcie, zasubskrybujcie. Dbajcie o siebie. Buziaki.